Pierwszego marca to od dwa tysiące jedenastego roku decyzją Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Został ustanowiony, aby upamiętnić tych, którzy po drugiej wojnie światowej z bronią w ręku przeciwstawiali się narzuconej siłą władzy komunistycznej. Tradycyjnie przed pomnikiem pamięci bohaterów walk o wolność i niepodległość Polski w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć, znajdującym się pomiędzy Teatrem Lalki i Aktora oraz Filharmonią Kameralną imienia Witolda Lutosławskiego w Łomży, złożone zostały kwiaty i zapalone znicze. W uroczystości udział wzięła kompania honorowa osiemnastego Łomżyńskiego Pułku Logistycznego, parlamentarzyści, samorządowcy oraz poczty sztandarowe.
Oddajemy cześć tym, którzy nie pogodzili się z narzuconym przez sowieckiego okupanta systemem władzy i stylem życia. Wierni swoim ideałom i wiedzeni ogromną miłością do ojczyzny, postanowili kontynuować walkę o wolność w ramach antykomunistycznego podziemia. Żołnierzy wyklętych, partyzantów i konspiratorów spotykał straszny los. Jednak to właśnie ich szczery patriotyzm i poświęcenie pozwoliło przetrwać naszemu narodowi okres stalinizmu i władzy komunistycznej. Pozwoliło zachować przekonanie, że w imię wolności Polacy w każdych warunkach gotowi są do walki i heroicznych czynów. W czasach rządów komunistycznych zostali wyklęci, ale my dzisiaj mówimy o nich jako o niezłomnych, czyli tych, którzy postawili na szali swoje młode życie, walcząc o wolną, niepodległą i demokratyczną Polskę. Spadkobiercami tradycji i kultywatorami pamięci o niezłomnych są żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej, której na ziemi łomżyńskiej reprezentują nasi przyjaciele z trzynastego Batalionu Lekkiej Piechoty. Zebraliśmy się tutaj z nimi, aby wspólnie, w jak najbardziej godny sposób, z udziałem wojskowej asysty honorowej osiemnastego Łomżyńskiego Pułku Logistycznego, upamiętnić bohaterów, jakimi niewątpliwie byli żołnierze wyklęci. W aktualnej rzeczywistości, kiedy nasi sąsiedzi w Ukrainie od roku dzielnie stawiają czoła bezprecedensowej agresji Rosji, dziedzictwo niezłomnych oraz wartości i cele, jakimi się kierowali, nabierają szczególnego wymiaru.
Dziś z szacunkiem i uznaniem chylimy czoła przed wyklętymi, wołając głośno: cześć i chwała bohaterom.
Z prowadzonej działalności konspiracyjnej był udział oddziałów partyzanckich trzydziestego trzeciego Pułku Piechoty A K i dziewiątego Pułku Strzelców Konnych A K w akcji Burza. Żołnierze A K, walcząc z bronią w ręku, spełnili swój żołnierski obowiązek. Jednak, jak pokazała historia, zwycięstwo nie było ich nagrodą. W obliczu wkraczającej na ziemię polskiej Armii Czerwonej miejscowi żołnierze pozostali wierni złożonej przysiędze oraz dewizie honor i ojczyzna i nie złożyli broni. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym czterdziestym siódmym prowadzili walkę z komunistycznym zniewoleniem o niepodległość Polski. Kontynuując ją początkowo w szeregach Armii Krajowej Obywatelskiej, a następnie Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość. Do rangi swoistego symbolu urosło panowanie w nocy z ósmego na dziewiątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku przez zgrupowanie partyzanckie majora Jana Tabortowskiego Bruzdy, powiatowego Grajewa i uwolnienie ponad stu uwięzionych tam żołnierzy A K i Narodowych Sił Zbrojnych. Zamiast świętować wraz z całą cywilizowaną Europą zakończenie drugiej wojny światowej, żołnierze nadal walczyli z bronią w ręku o te same ideały, za które ginęli podczas okupacji niemieckiej.
Cieszy, cieszy fakt na pewno, że bardzo duża liczba młodzieży, pocztów sztandarowych, klas mundurowych wzięła udział w dzisiejszych uroczystościach, bo naszą ideą samorządowców jest przekazywanie też tej wiedzy o naszych lokalnych bohaterach, o żołnierzach niezłomnych przyszłym pokoleniom. Jeżeli na naszych uroczystościach udział biorą też młodzi ludzie, to mamy świadomość, że ta wiedza, ta his-, te historie będą też przekazywane kolejnym pokoleniom.
Wybór daty nie jest przypadkowy. Upamiętnia on mord dokonany na przywódcach czwartego Zarządu Głównego Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość. Zginęli oni pierwszego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku w więzieniu przy ulicy Rakowieckiej od strzału w tył głowy. Tworzyli kierownictwo ostatniej ogólnopolskiej konspiracji kontynuującej od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku dzieło Armii Krajowej.
To jest bardzo ważna data w historii Polski, ale przez wiele lat ta data była zapomniana. Żyliśmy w ustroju komunistycznym, wprost było zakazane używania tej daty, nikt tych świąt nie obchodził. Dopiero w dwa tysiące jedenastym roku została przyjęta uchwała Sejmu o ustanowieniu Narodowego Dnia Żołnierzy Wyklętych. Od tego czasu właściwie zaczęły być obchodzone uroczystości w naszym kraju i cieszę się bardzo, że tych uroczystości jest coraz więcej. Jest to święto obchodzone na różnoraki sposób, są biegi, są różnego rodzaju konkursy, koncerty, jest również składanie wią-, wieńców wiązanek, są odkrywane nowe tablice poświęcone tym bohaterom, którzy byli przez wiele lat zapomnieni. Oni walczyli o inną Polskę, przez jaką żyliśmy przez pięćdziesiąt lat. Oni chcieli takiej Polski demokratycznej, jakie, a, Jaką mamy obecnie. No niestety nie udało się, ci żołnierze walczyli już nawet po e, zwycięstwie, po odzyskaniu niepodległości przez Polskę w roku czterdziestym piątym, ale oni nie godzili się na taką Polskę. Ostatni żołnierz niezłomny zginął w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku. To pokazuje, z jaką determinacją oni walczyli o inną Polskę i dlatego należy się pamięć i szacunek dla tych żołnierzy, którzy walczyli o demokratyczną Polskę.
Żołnierze Wyklęci byli najliczniejszą w Europie antykomunistyczną konspiracją zbrojną. Działali na terenie całej Polski, w tym także na Kresach Wschodnich. Przyjmuje się, że w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy przez antykomunistyczną konspirację przewinęło się do trzystu tysięcy osób.
Na ziemi łomżyńskiej to e, niech obrazem będą liczby. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku do kwietnia ujawniło się z powiatu Łomża dwa tysiące dwieście akowców widowców i około tysiąca z podziemia narodowego, czy N Z W. Z tym, że z N Z W ujawniła się tylko połowa, nawet może mniej niż połowa osób. Także to było w powiecie łomżyńskim około pięciu tysięcy osób zaprzysiężonych. Najczęściej młodzi mężczyźni, młode kobiety. Kobiet było kilkaset, około dwieście, trzystu, czterystu, trudno tych szacunkowych danych. W ogóle nie ma nigdy, one to nigdy nie było jakby badane, po prostu to nie istnieje w historiografii. E, około dziesięć procent kobiet, czyli tak jak było pięć tysięcy mniej więcej zaprzysiężonych ludzi, około pięciuset kobiet, tak? I to był w każdej wsi to było kilka, kilkanaście, czasem kilkadziesiąt osób. Przede wszystkim no, oddziały zbrojne pełniły funkcje tak naprawdę założenia policyjne. Teoretycznie jako oddziały partyzanckie nie miały czynnie walczyć, ale bardzo często czynnie walczyły, ścierały się z Wojskiem Ludowym, czyli z K B W, tak naprawdę z jakimiś ekspedycjami U B, odbijając przede wszystkim więźniów. Najczęściej to były akcje samoobrony tak naprawdę, bo większość, jak się przeanalizuje te akcje, to one wynikały z tego, że to nie oni byli tą stroną atakującą, tylko bardziej starali się na przykład gdzieś bronić się przed atakiem obławy, albo na przykład większość akcji była próbą odbicia aresztowanych osób już gdzieś po wsiach, tak samo jak no, kilkukrotne, dwukrotne czasami próby ataku na U B w Łomży, rozbicie U B w Kolnie i wielu innych miastach. Wszystkie w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku wszystkie posterunki Milicji Obywatelskiej, kilkanaście w powiecie łomżyńskim były rozbite, zlikwidowane ich nie było. Tylko pozostały chyba w Zambrowie, w Łomży i chyba tu pod Łomżą tylko w, w Kupiskach, to były, które się u, utrzymały. Także podziemie w tamtym czasie przede wszystkim, o czym się teraz jakby nie pamięta, czasem to jest nawet odwrotnie, w tamtym czasie powszechne wsparcie ludności. I to naprawdę w tamtym czasie najprostszy człowiek na wsi wiedział, że przyszedł bolszewik i zabierze wszystkim ziemię. I walka szła o prywatną własność tych małych gospodarstw, gdzie te duże majątki rozparcelowano, ale każdy wiedział, że za chwilę będą wszyscy zmuszeni do kołchozów, czyli za chwilę stajesz się niewolnikiem na własnej ziemi, nie masz nic. I walka szła o własność, o wolność, o wiarę też, bo każdy też, to tu jest ugruntowana ta sfera życia, bardzo ważna w środowisku tutaj ludzi mieszkających na ziemi łomżyńskiej. Tutaj pan major wspomniał o akcji tutaj z ósmego na dziewiątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, rozbicie U B i w ogóle więzienia w Grajewie. To było tak u nas, bliżej nas, no, w, bitwa na Wierzbowie w czterdziestym piątym roku osiemnastego września. Tutaj zaraz paź-, październik, dwudziestego ósmego października, rozbicie ekspedycji K B W U B pod Jedwabnym. E, zaraz bitwa pod Wyrzykami, próba odbicia akowców wiezionych z, z Bronowa, e, tym razem nieudana. Tamte dwie akcje e, odbicia udane. E, kolejna bitwa taka spektakularna pod Uśnikiem, to jest osiemnastego lutego, osiemnastego lutego czterdziestego szóstego roku, gdzie dwudziestu czterech partyzantów rozbija siedemdziesięcioosobową ekspedycję na trzech samochodach z ciężkimi karabinami maszynowymi. Oczywiście robili to sposobem, bardzo mądry sposób, ale no, spektakularne dokonania, tak? I w naszym terenie tych akcji było naprawdę dużo i to, że pani o to jakby tak właśnie na tym się, o tym się najmniej wie i mówi, że ci żołnierze wyklęci gdzieś walczyli. I to były spektakularne akcje, boje, o których się do, w historiografii w zasadzie tego nie ma. I to jest, i czasem jest prowadzona ta partyzantka do tego, do tych cierpień, do tych prześladowań W B, do tych, do tego bicia, wyroków i tak dalej i do, za przeproszeniem, czasem do, dosłownie do, do kożuchów i świniaków, które były rekwirowane gdzieś tam we wsiach. Co jest oczywiście prawdą. Jak ktoś mi mówi, że były świniaki, ktoś komuś zabrał, to zawsze powtarzam, tych świniaków to były setki zarekwirowanych i zjedzonych przez oddział. No coś trzeba jeść. Ci ludzie nie mają tak. Komuniści mają jednostki gdzieś tam wojskowe, koszary, stołówki, samochody, umundurowanie, broń wydana z magazynu. Partyzanci muszą wszystko zdobyć sami. Środki transportu to są słynne furmanki, co nakazują, żeby tam gdzieś się przerzucać, tak? To, e, broń muszą zdobyć, mundury muszą zdobyć, jedzenie muszą uzyskać u ludzi, bo nie ma, ina-, nie ma innej możliwości, tak? E, dziwne jest to, że do tej pory ktoś w ogóle od, tylko pod, od, czasem od tej strony jest to postrzegane. To jest bardzo krzywdzące dla nich. Powiem tak, żołnierze wyklęci nie funkcjonowali inaczej niż powstańcy styczniowi. Powstańcy styczniowi też rekwirowali świniaki, kożuchy, środki transportu, spali ludzi. Dokładnie to samo, tylko że z jakichś powodów, to też była wojna partyzancka dokładnie taka sama. Tylko z jakichś powodów po pierwszej wojnie światowej, kiedy uzyskali niepodległość, żołnierze tamci byli w pełni uhonorowani i przede wszystkim, co jest najważniejsze, i historia była powiedziana. Czynu zbrojnego, przede wszystkim bitew i walk. A propos żołnierzy wyklętych, wie się, że o tym najczęściej, że byli torturowani i bici, wie się o tym, że no właśnie rekwirowali po wsiach świniaki i tak dalej, ale kompletnie w zasadzie nie ma w historiografii, nie istnieje opowiadanie ich czynu zbrojnego, który był przepotężny i to o niego chodziło. Oni na koniec tak naprawdę wielkim sukcesem i chwała, wszyscy rolnicy powinni dziękować całej Polsce. To oni spowodowali, że Polska była jedynym krajem, gdzie uchowała się prywatne gospodarstwa małe, prywatne gospodarstwa rolne. W całym bloku wschodnim Powstały tylko spółdzielnie i kołchozy, bo tam nie było komu bronić tej, tam nie było komu aż w takiej skali jak w Polsce walczyć. Także to jest, wbrew pozorom, oni nie byli przegrani, oni bardzo dużo wygrali. Dla nas wszystkich, szczególnie dla terenów rolniczych. Powtarzam po, po raz, jeszcze raz to zawsze będę powtarzał. Polska jest jedynym krajem, gdzie dzięki nim uchowała się prywatna własność ziemi. I to nie tak, że Stalin nie chciał Polakom zabrać ziemi, zrobić spółdzielni. W Polsce się po prostu dzięki nim nie dało.
Fenomen powojennej konspiracji niepodległościowej polega między innymi na tym, że była ona aż do powstania Solidarności najlepiej zorganizowaną formą oporu społeczeństwa polskiego wobec władzy komunistycznej. Żołnierze wyklęci są dla wielu wzorem postawy patriotycznej i obywatelskiej.